Żeby móc powiedzieć o kalendarzu, że można go zamówić w ciemno, to naprawdę musi być wyjątkowy kalendarz. I tak właśnie jest z tym kalendarzem Flaconi Love Brands. Jeżeli lubicie kalendarze adwentowe z Douglasa i macie nieco więcej budżetu, to serdecznie Wam go polecam. Link zostawiam w opisie. Z tego co pamiętam, w tamtym roku szybko się wyprzedał, więc nie warto zwlekać. Kalendarz kosztuje pięćset trzydzieści dziewięć złotych. Oczywiście znajdują się tutaj dwadzieścia cztery pudełeczka, ale na stronie poinformowali, że będzie tutaj dwadzieścia sześć produktów, więc średnia cena za kosmetyk to dwadzieścia złotych i tu z Murad. Słuchajcie, to jest kosmetyk pełnowymiarowy. Serum do twarzy, które tutaj znaleźliśmy, kosztuje regularnie pięćset dwadzieścia pięć złotych, więc dopłacamy tylko czternaście złotych i mamy resztę kosmetyków za tą cenę. Serum regenerujące do twarzy z autorską technologią Omega Blue, która przyspiesza naprawę komórkową w celu wzmocnienia bariery ochronnej skóry, jednocześnie dostarcza nawilżenia. Także powiem Wam, że fajny kosmetyk na co dzień. Okienko numer dwa i producent podał, że wartość kosmetyków z tego kalendarza to dwa tysiące siedemset złotych. W tym okienku z firmy Sebastian znalazł się Dark Oil, czyli olejek do włosów, który ma również autorską technologię Diffuse X, więc stąd te ceny tutaj droższe tych kosmetyków. On wychodzi za siedemdziesiąt pięć złotych, trzydzieści mililitrów to jest pojemność pełnowymiarowa. Również widnieje taka informacja, otwieram trójkę, że jedenaście kosmetyków jest pełnowymiarowych, czternaście to travel size i jedna niespodzianka. Z firmy Erborian C C Red Correct w pojemności pięć mililitrów. Niech Was nie zdziwi taka mała pojemność, ponieważ standardowo można kupić piętnaście, więc tutaj kosmetyk wychodzi około trzydzieści sześć złotych. Jest to krem C C, który nam ujednolica koloryt skóry i zapobiega właśnie tym czerwonym odcieniom. Jest on z wąkrotką azjatycką, więc działa również wyciszająco na skórę, łagodząco. Miejsce czwarte. Schodzimy z podium, ale widzę tutaj ogromne pudełeczko. Hmm, i słuchajcie, jest to z marka Jacobsa kosmetyk Daisy Wild. Nie znałam wcześniej tego zapachu i powiem Wam, że naprawdę jest bardzo piękny. W nutach głowy mamy liść bananowca, w sercu jaśmin, a w bazie drzewo sandałowe i wetiwer. Tutaj jest pojemność pięćdziesiąt mililitrów, więc wychodzi ona za około siedemdziesiąt złotych. I przejdźmy do piątki, która jest po prostu gigantyczna. I zobaczcie, kolejny raz mój przyrząd wpasował się tutaj w kolorystykę kalendarza adwentowego. Tutaj, słuchajcie, są kody Q R i można dowiedzieć się więcej o kosmetykach. Nie wierzę, to jest bardzo znana koreańska marka Cosrx, oczywiście produkt pełnowymiarowy. Peptide Skin Booster jest to serum do twarzy, pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów, cena sto czterdzieści dziewięć złotych. Tutaj mamy kompleks sześciu peptydów, niacynamid, adenozyna, aminokwasy, alantoina i hialuronian sodu. Powiem Wam, że kosmetyki z peptydami są naprawdę ekstra i ja stosuję je na co dzień, więc znaleźć taki produkt w kalendarzu adwentowym, no po prostu złoto. Przechodzimy do szóstki, czyli naszych ulubionych Mikołajek. Powiem Wam, że dla tych, co lubią zapachy w kalendarzach adwentowych, będzie jak znalazł La Vie Belle. I dodatkowo jeszcze mamy prezent voucher na dziesięć euro. Wiem, że sporo osób lubi takie małe flakoniki, tutaj w pojemności cztery mililitry. Od Lancome mamy zapach, który jest głównie kwiatowy, a w nutach znajduje się w głowie malina, drzewo cedrowe, serce to fiołek kakao, a baza kakao oraz róża. No i pojemność cztery mililitry wychodzi za około czterdzieści dziewięć złotych. Numer siedem. Taka jestem podekscytowana tym kalendarzem adwentowym, że nie wiem, czy Wam powiedziałam, że wartość kosmetyków w tym kalendarzu według producenta to dwa tysiące siedemset złotych. Kiko, super! Dawno nie testowałam nic z tej marki, jest świetna. Znajduje się tutaj cień do powiek w cenie pięćdziesiąt trzy złote. Wow, czy coś Wam to przypomina? Myślę, czy może ten Bobbi Brown Moonstone. Pudełko o numerze osiem. Tutaj coś ciężkiego. Wow, kolor wow. Tutaj w pojemności pięćdziesiąt mililitrów znalazła się pianka do włosów zwiększająca objętość. Cena to około trzydzieści pięć złotych. I dziewiątka to nieco mniejsze pudełko, ale myślę, że jak najbardziej będzie wartościowe. Zerknijmy. Doktor Barbara Sturm, więc drogie, molekularne kosmetyki. Jest to krem do twarzy lekki, tutaj pojemność trzy i pół mililitra, więc malutka, ale cena za ten kosmetyk wychodzi około pięćdziesiąt trzy złote i wyczytałam gdzieś na necie takie opinie, że jeżeli masz nieprzespaną noc i tak dalej, ta skóra wygląda źle i potrzebujesz kremu, który ją ogarnie, nawodni, to jest właśnie on. Numer dziesięć, tutaj coś dużego i powiem Wam, że bardzo ciężkiego. Pudełko wypakowane aż po brzegi i tutaj mamy z Revlona. W cenie osiemdziesiąt pięć złotych w pojemności dwieście mililitrów znajduje się tutaj odżywka bez spłukiwania, która nam wygładza włosy, nadaje im blask, ułatwia rozczesywanie oraz nadaje się jako termoochrona. Czas na jedenastkę. W środku mamy kosmetyk z marki Yves Rocher Hydra Vegetal. W cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści mililitrów znajduje się tutaj stugodzinne serum nawilżające. No i właściwości tutaj są dzięki pozyskanej wodzie komórkowej sukulenta, a dokładnie odmianie Carpobrotus edulis. No i właśnie ten edulis działa w ten sposób, że nawilża skórę w najgłębszych warstwach. Ciekawa sprawa. W pudełku dwunastym znajduje się lakier do paznokci, a firma to Opi. Właśnie zaraz obok Essie Opi to był jeden z takich hitowych lakierów. Kiedyś tutaj mamy pełnowymiarowe opakowanie. Jeżeli słyszycie helikoptery, to sorry, ale latają cały czas nad nami w związku z powodzią. W każdym razie nazwa to Aurora Berry Alice, no i cena to sześćdziesiąt pięć złotych. Sporo. Zobaczmy, co kryje się w trzynastce, czy będzie to pechowa, czy szczęśliwa.
Wygląda to jak coś małego. Revitalash siedemdziesiąt pięć mililitrów i jest to ta słynna odżywka na porost rzęs. To w ogóle był kiedyś hit, stosowało się wiele odżywek, a teraz chyba jakoś minęła na to moda. W każdym razie ta pojemność kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Numer czternaście, a ja przypominam Wam, że zawsze w niedzielę dodaję vloga, no i słuchajcie, przeprowadzam się do mojego wymarzonego domu, więc zachęcam do śledzenia moich perypetii. Tutaj z Shiseido mamy płatki pod oczy, więc jest to kosmetyk pełnowymiarowy. Zamknęłabym te pudełeczko, a zobaczcie, jeszcze jest druga sztuka, więc no powiem szczerze, bardzo fajnie. Na początku spojrzałam na to sceptycznie, ale słuchajcie, nie można w ogóle kupić pojedynczo tych płatków pod oczy. Sprzedają je tylko w takim wielopaku, gdzie jest dwanaście par i tutaj wychodzi za te dwie pary około siedemdziesiąt osiem złotych i jest to taka uderzeniowa dawka wygładzenia, więc myślę, że fajne na jakąś okazję właśnie przed większym wyjściem. Spójrzcie na piętnastkę, no tutaj wygląda to naprawdę pokaźnie, jednak coś lekkie jest to opakowanie. I znajduje się tutaj kosmetyk z firmy Bare Minerals, co mnie bardzo cieszy, ponieważ ja lubię kosmetyki mineralne. Pełnowymiarowe opakowanie, tutaj jest cena sto pięćdziesiąt pięć złotych i to jest taki rozświetlający róż do policzków. Wydaje mi się, że fajna alternatywa dla samego rozświetlacza, można właśnie nałożyć go na policzki, jeżeli nie lubicie stosować różu. Peach Glow to jest jego odcień. I pudełeczko z numerem siedemnastym. Versace. Cena tej małej pojemności pięć mililitrów to pięćdziesiąt cztery złote. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, w głowie mamy mandarynkę sycylijską, cytryna, Primo Fiore, różowy pieprz, w sercu czarna porzeczka, jaśmin, frezja, guawa, a w bazie drzewo cedrowe, akord drzewny i piżmo. Moim zdaniem to są takie trochę orientalne nuty. Mówię, coś tu jest nie tak, a ja nie otworzyłam szesnastki, więc wszystko mamy jasne. Znajduje się w środku kosmetyk z firmy Ahava. Lubię tą markę, poznam ją dzięki kalendarzom adwentowym. I mamy tutaj maskę z kwasem hialuronowym. Jest to maska do twarzy. Ten kosmetyk, licząc z pełnowymiarowego opakowania, wychodzi za około siedemdziesiąt cztery złote i możemy już przejść do tej osiemnastki. Paj. To też się często pojawiało w kalendarzach adwentowych i jest tutaj olejek do twarzy. To się może wydawać mało, ale słuchajcie, w Sephorze nawet można taką dziesięć mililitrów pojemność kupić za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jest to suchy olejek do twarzy z dziką różą, a więc witamina C, rozjaśnienie, więc fajnie, że to akurat jest pełnowymiarowy kosmetyk. dziewiętnaście. W sumie tak też myślę, że takich olejków to raczej na co dzień się nie stosuje, więc spoko, że to jest mniejsza pojemność. I tutaj z Clarins znajduje się ich kultowy Lip Comfort Oil. Jest to olejek do ust, jest z takim delikatnym kolorkiem. Tam mają właśnie różną gamę kolorystyczną i ten kosmetyk wychodzi za około dwadzieścia siedem złotych. Zbliżamy się do końca, oznacza to, że nadchodzą największe pudełeczka i w dwudziestce z Wella Professional znajduje się maska do włosów z A H A i omegą dziewięć, siedemdziesiąt pięć mililitrów. Taką pojemność można kupić w Douglas za osiemdziesiąt dziewięć złotych i czas na pudełko dwadzieścia jeden. W środku jest kosmetyk z Benefit Bang Bad Gal. Jest to maskara tusz do rzęs w wersji Travel Size cztery gramy. Ten tusz pogrubiający rzęsy dokładnie w takim opakowaniu można kupić za osiemdziesiąt dwa złote. I przechodzimy do dwudziestego drugiego pudełeczka, które jest już naprawdę bardzo ciężkie i znajduje się tutaj nie jeden produkt. Wow, patrzę jeszcze, czy na pewno. Spójrzcie, mamy tutaj mgiełkę oraz krem do ciała z Sol de Janeiro, czyli po prostu rewelacyjne, fajnie pachniące kosmetyki. Pachniące powiedziałam? Pachnące oczywiście. Tutaj mamy dwa różne zapachy, jeżeli chodzi o mgiełkę. Uwielbiam. W nutach głowy mamy pistacje i migdały, w sercu heliotrop jaśmin, a w podstawie wanilia, słony karmel, drzewo sandałowe. Mówię Wam, ten zapach jest naprawdę super, trzydzieści pięć złotych, pojemność trzydzieści mililitrów. Ten balsamik w pojemności dwadzieścia pięć mililitrów kosztuje około trzydzieści jeden złotych. W nucie głowy mamy aksamitną śliwkę, fiołek cukrowy, w sercu orchidea waniliowa, ubity bursztyn, w bazie drzewo sandałowe, świeża wetyweria. Już w jakimś kalendarzu mi się trafiła mgiełka z tego, więc będę miała komplet. Przedostatnie okienko, już się nie mogę doczekać, co tutaj będzie, a w szczególności tej dwadzieścia cztery, bo patrzy na mnie od początku. Co my tu mamy? Rosenthal, okej, już się spodziewam, co to może być. Znacie tą markę na pewno z kalendarzy adwentowych. Kamień Gua Sha. Kamień do masażu jadeitowy Gua Sha, sto dziewiętnaście złotych. dwadzieścia cztery, jakie to jest ciężkie, to musi być coś pełnowymiarowego. I mamy tutaj Nuxa. Z Nuxa zawsze są fajne kalendarze adwentowe i w środku znajduje się tutaj krem do twarzy w pojemności aż pięćdziesiąt mililitrów. Nuxurience Ultra trzysta dwadzieścia jeden złotych, cena tego kremu. I dzięki technologii Alpha trzy R redukuje zmarszczki, rewitalizuje i regeneruje skórę. Preparat zapewnia kompleksowe działanie przeciwstarzeniowe skuteczniejsze niż retinol. No to grubo, bo retinol to jest naprawdę taki już konkret kosmetyk. Jestem bardzo zaciekawiona tym produktem przez jego obietnicę. Oto wszystkie kosmetyki z tego kalendarza adwentowego. Wyszło mi tutaj dwa tysiące sześćset złotych, więc naprawdę Gruba wartość. No i powiem Wam, że jeżeli kupujecie kalendarz adwentowy i w pierwszym okienku już się praktycznie zwraca i resztę macie w gratisie, to naprawdę bardzo opłacalnie. Ale najważniejsze, czy te kosmetyki, słuchajcie, są do zużycia. Jak dla mnie mogłabym się uczepić tylko tego lakieru do paznokci, bo nie, nie używam tych klasycznych, ale reszta jak najbardziej do wykorzystania. Mam tutaj swoje ulubione marki, jak na przykład Cosrx, no i produkty, które po prostu bym z chęcią kupiła, a reszty jestem bardzo ciekawa. Napiszcie koniecznie, co Wy myślicie o tym kalendarzu adwentowym. Dla mnie jest on jeden z najlepszych w tym roku i warto go zakupić. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia jutro. Pa, pa!